Witam, witam, tego typu. Sobie teraz trochę pompek porobię, tego typu trzeba masę zdobywać, widzowie. Co jest potrzebne, żeby rozgrzać mięśnie? Właśnie. Wszystkie partie mięśni. To jest, widzowie, bardzo ważne. Ja jestem fanem, widzowie, już rozgrzany tego typu. Już jestem rozgrzany tego typu. Ile ja dzisiaj wycisnę pompę? Oto jest pytanie, widzowie. No ja jestem po pracy, to zobaczymy. Ile będę mógł, to zrobię. Tego typu. Czy dam radę więcej? Zobaczymy. Nie ma co przesadzać, widzowie, żeby nawalać pompek, bo naprawdę można dostać zakwasy na mięśnie. A dopiero będzie fuj problem, widzowie. Dobra, zaczynamy. Czy to wyjdzie mi, jaki ja myślę. Zobaczymy, co to wyjdzie. Tego typu. Rozgrzałem się i zobaczymy. I trzeba iść do przodu dalej. Ciekawy jestem. Niedużo, niedługo, bo to naprawdę można, widzowie, sobie przeciągnąć mięśnie, a później mieć problemy, widzowie, tego typu. Porobić sobie dziesięć, chwilę odpoczynku i następną sobie tak robić po kolei. To nie jest to, widzowie, żeby się wziąć, bo trzeba pakować źle w razie, nie. Bo jutro na drugi dzień, widzowie, możecie nie wstać z łóżka, bo zerwiecie mięśnie, inne rzeczy i dopiero będzie zgrzyt i płacz, widzowie. To jest taka, widzowie, informacja dla was, żebyście o tym wiedzieli, tego typu. Faktem, że ja schudłem, bo schudłem, no ale posturę mam, widzowie. No to widać po moich barach, widzowie. Faktem, że brzuszek jaki jest już, Trzeba iść do przodu, widzowie, tego typu. No i zobaczymy następną serię, widzowie. I tak po kolei budujecie tutaj wszystko. Naprężacie. I to naprawdę warte świeczki, a nie sterydy, czy tam jakieś inne rzeczy, bo to naprawdę nie ma sensu. A łeb rozpierdalacie tym, bo wam korbka zacznie wariować, widzowie, i później są grzyty tego typu, a ja na sucho tego typu. I to jest się, widzowie, ceni, widzowie, to co ja mówiłem tyle razy, widzowie. Ja wiem, że przedtem byłem tego, a teraz masę mam, widzowie. To widać na barach moich, widzowie. Nie jestem e, taki rozbudowany, bo to nie o to chodzi, widzowie, żeby być taki, może być, mi wystarczy taka postura, widzowie. I to jest ważne, widzowie. Dobra, zobaczymy drugą serię tego typu. Jak drugą serię wyciągnę. Trzeba iść do przodu. No i tak po kolei, i tak po kolei seriami sobie robić, widzowie. To jest coś dla was, widzowie. Dla was. Widzicie. Ja opowiadam, że jestem po rozgrzewce, dlatego mogę sobie pozwolić na to, ale rozgrzewka jest podstawą, widzowie. Bo bez rozgrzewki to naprawdę możecie zerwać sobie mięśnie. Kwas mlekowy jak się wytworzy, to no, ludzie nie staniecie. Widzowie, to jest taka dla was porada, żebyście o tym wiedzieli, co jak, bo naprawdę później będziecie, widzowie, płakali. Wystarczy tyle i tak po kolei sobie zwiększać tego, żeby nie tak, że pakujecie ile wlecie, a później już ręką nawet nie ruszycie, bo już wam będzie bolało. Widzowie, to jest dla was coś takiego.
I pamiętajcie o tym, żeby pilnować się, bo naprawdę można mięśnie sobie szkodzić i naprawdę możecie mieć problemy zdrowotne. Nikomu nie życzę. Trzeba myśleć cały czas i cały czas myśleć, żeby sobie krzywdy nie zrobić. I podstawa, widzowie, rozgrzewka. Bez rozgrzewki nie możecie się ruszyć, bo nie są rozgrzane mięśnie, jak wam któryś mięsień pierdolnie, to możecie wylądować na wózku do końca życia. I to jest taka przestroga dla was, widzowie, żebyście o tym wiedzieli, tego typu. I pamiętajcie, całe życie trzeba się uczyć, myśleć. Jak coś nie wiecie, pytajcie się kogoś, kto wie, to was pokieruje. Widzowie, tego typu. Lepiej się witać niż się żegnać. Subujcie, udostępniacie i weźcie ode mnie wskazówki, bo zawsze wam się przydadzą. Widzowie, trzeba myśleć. Tego typu. Widzicie. Robię pompki, to zobaczcie. Udało mi się ten brzuch spalić. Tutaj widzicie. No. Trzeba iść do przodu tego typu.